Witam wszystkich bardzo serdecznie na najnowszym filmiku z Battlefielda, który był nagrywany podczas ostatniego Gamescomu dwa tysiące dziewiętnaście. Miałam przyjemność dostać zaproszenie od E A na zamknięte nagrywki, za które bardzo dziękuję. I, i cóż możemy zobaczyć? Zresztą sami zerknijcie. Wprowadzone zostały dwie nowe mapy, Prowansja i Lofoty. Obydwie mapy dość małe, w zasadzie posiadające jedynie trzy punkty przechwytywania. I co mogę powiedzieć? No nie to największy, najszerszy tryb zabawy, jaki mamy dostępny w Battlefieldzie pięć. Ale czy to jest złe? Szczerze mówiąc, z perspektywy bardziej casualowego gracza, y, battlefieldowego, muszę powiedzieć, że ja akurat bardzo dobrze bawiłam się podczas ogrywania tych trybów. Dlaczego? Zazwyczaj ogrywam gierki tego typu w mniejszej grupie znajomych i dla mnie jest dużo wygodniej poprowadzić, e, wszelakiego rodzaju ataki w mniejszej grupie, niż walczyć na dużym polu i być zależna, mm, od zewnętrznych jakiejś, jakiejś pomocy. Jakby wielkość tych map powoduje, że nie muszę polegać na randomowych graczach, a wręcz mogę skupić się na znajomych, z którymi mogę się zgadać i ograć sobie dany tytuł. Mm, dajmy na to weekendową porą. Prowansja jest mapą umiejscowioną w okupowanej Francji w czterdziestym trzecim roku i kolorystyka samej mapy jest dość przyjemna. Zauważyłam, że jednak zdecydowanie warto poruszać się troszeczkę razem z teammate'ami i planować bardziej te, e, przechwytywanie danych punktów. No bo zazwyczaj jak ktoś opuszcza dany jed-, jeden teren, natychmiast już rywale zaczynają przejmować dany region. Jednostki, jakie są dostępne podczas ogrywania tej mapy, jest to tylko piechota. Tempo rozgrywki jest dość szybkie. Tak naprawdę akcja na tych mapach cały czas jest dość mocno zwarta, bo zaledwie odbijasz jeden punkt, przejmujesz go, już zaraz musisz pędzić na następny, bo tam już wróg siedzi i już próbuje sam ugrać swoje punkty. Teraz te punkty, które mamy dostępne, są to trzy punkty. Punkt A, B i C. Punkt A jest to dziedziniec kościoła, B jest pod posiadłością nad rzeką i trzeci punkt C, czyli plac. Przyznam szczerze, że chyba moim ulubionym terenem to był punkt do obrony C, no i trochę może jednak ten kościółek. Sam kościół jest dość trudny do obronienia z tego tytułu, że w momencie, gdy siedzisz i przejmujesz punkt A, z kościołu z różnych miejsc potrafią ci zacząć atakować wrogowie i wchodzić na przykład na plecy. Do tego mogą się jeszcze tam ufortyfikować, więc w zasadzie wystaje im tylko głowa, gdzieś możecie wstrzelić się w nią, ale wiadomo, że różnie bywa. Co do używania karabinów snajperskich, w zasadzie znalazłam największe ich zastosowanie pomiędzy linią C a punktem, punktem C a punktem A. I tam bym używała przede wszystkim tych snajperek. Natomiast ciekawe, co było jeszcze, to to, że na punkcie B w zasadzie również bardziej walczymy w budynkach, więcej musimy uważać na okna i jednak trzeba kontrolować to, z której strony się wynurzamy, bo a nuż widelec ktoś nas akurat ustrzeli, wychylający tylko czubek swojego karabinu z okna <laughs> usytuowanego nad punktem B. Co do punktu A, czyli dziedzińcu, dziedzińca kościoła, tutaj jakby tym głównym, kluczowym miejscem w danym punkcie będzie fontanna, za którą wprawdzie możecie się schować, jednak raczej dość szybko wrogowie stamtąd was mają opcję wyeliminowania, bo jesteście dość mocno jednak odsłonięci. W punkcie B, tak jak już wcześniej wspominałam, macie dużo budynków, tam będzie raczej walka na bliski dystans, ewentualnie jakby pilnowanie tych okien. No i plac. Przyznam szczerze, że większość czasu na punkcie C <laughs> spędziłam kitrając się zawzięcie za jednym ze składów. <laughs> Tutaj też zauważyłam, że bardzo często za rogiem chowają się wrogowie. No i teraz druga mapa, Lofota, gdzie akcja odgrywa się późną wiosną czterdziestego pierwszego roku. Na tej mapie są wyraźne odesłania do operacji Claymore, gdzie brytyjscy komandosi otrzymali za zadanie zniszczenie znajdujące się właśnie na tej wyspie ważnych dla osi fabryk tłuszczu rybnego. Ten tłuszcz rybny był wykorzystywany do tworzenia gliceryny, a ta z kolei do produkcji ładunków wybuchowych. Ta mapa również jest dostępna tylko dla jednostek piechoty. Jest ona mapą małą, dla mniejszej ekipy znajomych do ogrywania. Dynamika sama jest dość mniej więcej podobna jak na tej wcześniejszej. Tutaj zauważyłam, że na tej mapie y, osobiście częściej bym korzystała ze snajpera, bo jest więcej takich odsłoniętych miejscówek, gdzie w zasadzie możecie skryć się za krzakami i stamtąd spróbować zdejmować poszczególne fragi. Co do punktów ataku, no mamy znów A, A, B i C, tylko trzy punkty, zarówno obrony, jak i ataku. I punkt A to jest komunikacja, B to jest skład z rybami. Chociaż przyznam szczerze, że punkt A podczas mojego ogrywania był jednym z punktów trudniejszych do przejęcia. Zazwyczaj z tego czerwonego takiego domu, który jest usytuowany po lewej stronie mapy, stamtąd leciały śmiercionośne kule albo z ukrytych na przykład w krzakach snajperów. Od nich właśnie często można było wyrwać głowę i nie dobiec na punkt A A. <laughs> Tutaj na tym punkcie A mamy domek, który teoretycznie zapewnia dobrą widoczność całej okolicy i tym bardziej powoduje, że ciężej tam się przedostać i odbić cały punkt. Jeżeli natomiast chodzi o największe rozwałki na tej mapie, przy punkcie B zazwyczaj działo się w przypadku moich gier najwięcej. Tutaj zazwyczaj leciały bardzo dużo granatów, walka na blisko, w budynkach. No, było całkiem ciekawie, emocjonująco. No nie powiem, często zdarzało się też krzyczenie Hilfe, Hilfe, Hilfe. <laughs> Natomiast punkt C to są to ogromne zbiorniki gliceryny wytworzone właśnie z tego tłuszczu rybnego, które górują nam nad całą mapą.
Granate geworfen!
Jak wiecie, sama jestem dość mocno casualowym graczem Battlefield pięć i to, co mogę wam ewentualnie opowiedzieć, to są moje własne przeżycia, których doznałam podczas wizyty na Gamescomie w dwa tysiące dziewiętnastym. Ja bawiłam się wybornie. Przyznam, że nawet gdybym miała więcej kolegów, którzy w tym samym czasie prowadzili nagrywki, bawiłabym się jeszcze lepiej.
We have lost objective Charlie.
Dwie te nowe mapy nie wnoszą mnie w zasadzie nic nowego do kontentu, który istniał dotychczas, poza jakby dwoma nowymi lokacjami, po których możecie sobie pobiegać, poznać się, obyć się z nimi i zabawić. Mechaniki są identyczne. W zasadzie dostaliśmy tylko jakby większy playground do zabawy mm, z grupą swoich znajomych. Czy to jest złe? Ocencie sami. Zachęcam Was do pisania w komentarzach, czy Wam ten tryb odpowiada, czy nie za bardzo, czy chcielibyście, żeby te mapy były jednak zdecydowanie większe i pozwalały Wam na więcej możliwości, czy akurat taki tryb, gdzie mapy są dużo ciaśniejsze i jakby zmuszają do większej współpracy, akurat Wam odpowiada.